Szanowni Państwo, czary mary, hokus pokus. Pierwsza rzecz, którą sobie pomyślałam, jak weszłam tutaj do budynku, to było: o, uśmiechają się, będzie fajnie. Druga myśl była taka, jak już zaczęły się prelekcje: matko naturo, co ja tu robię? Tu są mądrzy ludzie, a ja niekoniecznie. Ale jak już tak posłuchałam dłużej, to mówię, jak ja się cieszę, że tu byłam, że tu jestem. I trzecia myśl, gdzie ja byłam do tej pory? No i teraz mam problem, bo nie jestem ośmiornicą, mam tylko dwie ręce, więc muszę różdżkę odłożyć, będę Państwa czarować inaczej. Magia genetyki. Magia genetyki to jest grywalizacja, którą wprowadziłam w klasie ósmej szkoły podstawowej. Ja tutaj reprezentuję w zasadzie dwie szkoły, a w zasadzie grupę szkół nazywanych cyfrowymi szkołami. Natomiast sama mechanika, zasady, tło tej grywalizacji sprawdzają się mi zarówno w szkole podstawowej, jak i w liceum, gdzie na końcu Państwu pokażę, jak to mi wyszło. Moja motywacja była taka, że mam klasę ósmą, z którą spotykam się raz w tygodniu. To jest klasa, to jest oddział dwujęzyczny, gdzie biologii nauczam w języku angielskim, więc ci uczniowie tak na dobrą sprawę mają dwa języki obce naraz, biologiczny i angielski. Jeśli chodzi o dział, który tutaj zaproponowałam, genetyka, to jest trudny dział dla tych uczniów i wiele lat obserwacji, doświadczeń pokazało, że borykają się tam chociażby z takimi tutaj trudnymi nazwami długimi, różnymi zagadnieniami, pojęciami brzmiącymi obco. Dla profilu dwujęzycznego tutaj jest to jakby troszeczkę ułatwienie, bo te nazwy w genetyce wywodzą się z języka angielskiego, więc tam tylko pojedyncze literki i akcent zmieniamy i już mamy gotową nazwę, więc dużo nowych rzeczy nie trzeba było się uczyć. Tak czy inaczej, dla uczniów genetyka to czarna magia. No i ja wykorzystałam ten fakt, a że magią jestem zafascynowana, no to mówię, poczarujmy trochę. Zapytałam uczniów, co ich motywuje, kim oni są, jak się czują, jak się odnajdują, co lubią, bo to dla mnie też było ważne przy projektowaniu całej grywalizacji. Oczywiście oni o sobie mają różne zdanie, nie wszyscy się też odnieśli w tej dyskusji, natomiast moje obserwacje też tutaj uwzględniłam, bo czasami uczniowie są tacy, że Mamy proste doświadczenie, badamy wpływ wysiłku fizycznego na przyspieszenie tętna i biedny Krzysiu, jeden nominowany, musi cisnąć pompki na środku sali. A czasami jest grupa taka, która mi robi z całej lekcji biologii lekcję W F u, bo oni wszyscy chcą spróbować, a jak to będzie przy pompkach, a jak to będzie przy przysiadach, a przy pajacykach, a przez pięć minut, a przez dziesięć minut i tak dalej. Więc tutaj też indywidualne podejście zawsze do każdej grupy uczniów, jak i też do samych uczniów. Ale myślę, że tutaj nic odkrywczego dla Państwa nie jest to, co oni lubią, czyli granie, media społecznościowe, czas spędzany ze sobą, w którym też korzystają z mediów społecznościowych, z telefonów, z gier. Na korytarzach widzimy niejednokrotnie, na przerwach siedzą i tam grają w jakieś przygodo-, przygodowe y, gry. Więc teraz tak, ja gdzieś tutaj po środku, między realizacją podstawy programowej z biologii, a zainteresowaniami i potrzebami uczniów. No i gdzieś zrodził się ten pomysł, no to zagrajmy, to pobawmy się, troszkę inaczej. Uczniów trzeba było wprowadzić w ten mój magiczny świat, w ten świat, który sobie wymyśliłam, więc dobrym sposobem było skierowanie do nich takiego listu. Tutaj przytaczam fragment, tak jak mówiłam, uczę w klasie dwujęzycznej w szkole podstawowej, więc list był napisany w języku angielskim, żeby też już jakieś na wstępie mieli wyzwanie. List ten, tu jest fragment, ale list zawierał całą instrukcję gry. Wszystkie zasady gry były na nim napisane, tak żeby uczniowie mieli pod ręką właśnie zestaw zasad, którymi muszą się posługiwać. Jakie tutaj mieliśmy tematy lekcji? Więc dział genetyka jest podzielony na osiem tematów, jak Państwo tutaj widzą, i te wszystkie tematy były realizowane, a wyzwania, jakie były stawiane, przez, stawiane uczniom, były podzielone jakby na trzy kategorie. Były to zadania podstawowe, czyli ćwiczenia na kartach pracy, które i tak na lekcjach są wykorzystywane. Podsumowania i powtórzenia w formie quizów na Quizizzie, na Kahoocie. Tutaj od razu powiem, bo słowo Moodle padło już parę razy dzisiaj. W liceum używam Moodle'a. I zadania dodatkowe, projekty indywidualne czy też grupowe, które, które były jakby zadaniami dodatkowymi dla uczniów, którzy chcieli po prostu się zaangażować. Wybrane zadania na kartach pracy. Tutaj przy, pokazuję Państwu, jak wyglądają takie standardowe karty pracy. Mają różnego rodzaju zadania. Są zadania, które po polsku po prostu uczniowie wy, wypełniają, bo jednak priorytetem jest nauczenie ich czegoś po, po, po polsku, żeby rozumieli, ale też mają zadania w języku angielskim, tutaj zadania genetyczne na przykład i też wersja w języku angielskim. Podsumowania i powtórzenia, tutaj przykłady takich zadań czy z quizy, czy z Moodle'a, które uczniowie wykonywali albo na lekcji, ale też mieli możliwość wykonania ich poza lekcjami, czyli taki deadline do tej magicznej godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, kiedy mogli podejść do takiego quizu. Mogli wykonywać te quizy wielokrotnie po to, żeby wiedzę utrwalić. Za wykonanie quizu na sto procent otrzymywali właśnie eliksir. O eliksirach nie powiedziałam, ale to zaraz wrócę do tego. I projekty uczniowskie. Projekty były z takich bardziej angażujących, gdzie uczniowie musieli zbadać na przykład losy dziedziczenia cech we własnej rodzinie, przy, przy, sporządzić odpowiednie drzewa rodowe w oparciu o to, kto dziedziczy, w jaki sposób kolor oczu, kolor włosów, umiejętność zwijania języka w rurkę czy prosty nos. Ale mogli też wykonywać takie projekty, tutaj model D N A żelkowy, to jest raczej taki standardowy projekt, znany już od wielu, wielu lat. No i tu Państwo musicie wybaczyć, mam tylko jeden taki projekt sfotografowany, ponieważ zawiódł gdzieś mój refleks i w momencie, kiedy zamierzałam zrobić zdjęcia tych projektów, któryś z uczniów zapytał, czy możemy zjeść to D N A? No i nie mam więcej zdjęć, bo powiedziałam tak. Ogólna mechanika, to jak Państwo się czują zagubieni, proszę się nie przejmować, to tak ma być, bo moi uczniowie nie byli zagubieni. Się rozeznali bardzo szybko, bardzo szybko. Dzieciaki są tak sprytne, że to aż czasami serce rośnie. Więc ogólnie zasada polegała na, to, na tym, że uczniowie za wykonywanie tych poszczególnych zadań otrzymywali eliksiry. Te eliksiry były w formie takiej wydrukowanej, po prostu takie małe karteczki kolorowe i oni musieli sprytnie wiedzieć, co, które eliksiry potrzebują. Czy potrzebują taki eliksir reprezentujący grupę fosforanową, czy taki reprezentujący deoksyrybozę, czy reprezentujący jedną z czterech zasad azotowych. I y, oni otrzymywali te eliksiry tak na początku losowo, a potem jak już się zorientowali, że to po coś jest, to już sami prosili o to, że a proszę pani, a mogę ten fioletowy dostać? A proszę pani, a bo mi żółtego brakuje. No, no dobra, to zrób jeszcze tamto zadanie, to możesz przehandlować ze mną coś tam.
Tak czy inaczej, po zebraniu tych trzech eliksirów, czyli fioletowego, różowego i jednego z tych tutaj czterech, układał im się nukleotyd. I taki nukleotyd też otrzymywali ode mnie w formie papierowej. Musieli zebrać takich nukleotydów dwa, żeby utworzyć parę nukleotydów i ta para miała określony, określona to była para, tak? Jest taka zasada komplementarności, czy reguła komplementarności zasad azotowych. Oni ją poznali na lekcji i oni wiedzieli, że muszą konkretne nukleotydy zdobywać, konkretne elementy muszą mieć, żeby im się to składało w całość. No i potem te poszczególne nukleotydy, łącząc ze sobą, tworzyli całe D N A, całą, cały łańcuch D N A. No i po co tworzyli ten łańcuch D N A? Bo im dłuższy łańcuch stworzyli, tym lepsze przywileje czekały ich na kartkówkach, sprawdzianach, czy też nawet samej pracy klasowej. Bo jeśli mieli jedną taką parę nukleotydów, to dostawali szóstkę za aktywność i powiem Państwu, że ona się cieszyła największym powodzeniem. Ta ocena, taka po prostu szósteczka w dzienniku, to sprawia radość zarówno uczniom, jak i rodzicom. Potem, i tu jak Państwo widzicie, dwie pary nukleotydów to minuta z podręcznikiem podczas sprawdzianu, trzy, konsultacja z kolegą, koleżanką w czasie sprawdzianu, też limitowana czasem. Cztery punkty, podpowiedź biowiedźmy, czyli moja, ale nie taka wprost, nie, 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 taka zakamuflowana, ale nigdy nie zostawiałam ucznia tak, żeby nie wiedział. Patrzyłam w oczy, patrzyłam na kartkę, czy napisał poprawną odpowiedź i wtedy mówię, dobrze, zaliczone. Potem wykreślenie pytania na sprawdzianie, dodatkowy punkt na sprawdzianie, też ta, ta opcja cieszyła się bardzo dużym uznaniem. Zwolnienie z kartkówki, czy zwolnienie nawet z pracy klasowej. I to się wiązało z tym, że uczeń z automatu otrzymywał szóstkę za pracę klasową. Co tutaj się wydarzyło po drodze? Po drodze się okazało, że nie było ucznia, który zdobyłby te trzynaście magicznych par nukleotydów. To był taki próg, który ja potem po przeliczeniu, ile my faktycznie tych zadań zrobiliśmy i ile było możliwości zdobycia eliksirów, okazało się, że to było faktycznie fizycznie nie do zrobienia. Więc ja ten... <laughs> Więc z uczniami przedyskutowałam to, bo potem oni mówią, proszę pani, ale ja mam tylko osiem, a ja mam tylko dziesięć. I, i co teraz? I ja mówię, no kurczę, no coś nie działa, coś tu nie zagrało, więc ja policzyłam wtedy faktycznie, mówię, słuchajcie, kto ma dziesięć, ten ma szóstkę. I oni, o, uradowani, więc to zrobiło taką dodatkową niespodziankę im. E, więc tutaj jeszcze przeliczenie jakby tego wszystkiego jest bardzo ważne, żebyśmy też czuwali podczas e, działania tej, działania w tej grze.
No i jakie tutaj efekty mamy? Myślę, że też Państwa, którzy z grywalizacją macie do czynienia, też niczym wielkim tutaj nie zaskoczę. Większa aktywność podczas lekcji. Uczniowie sami się wyrywali, bo oni chcieli te eliksiry. To była zwykła karteczka, taka malutka, kolorowa z symbolem eliksiru i oni chcieli to mieć. Więc tutaj żadnych wielkich, żadnych wielkich wynalazków nie trzeba, aczkolwiek w liceum uczę na profilu medycznym i tam już, tu nie wszyscy będą widzieli, ale wykorzystuję takie probówki, które się w laboratoriach stosuje. Tak? To są probówki typu Eppendorf. Ja podejdę. Mogę tutaj. O, proszę bardzo. E, takie małe probówki, z którymi ci, którzy będą mieli do czynienia z biologią, to też z takimi probówkami będą pracować, więc już zostają tak poniekąd wdrożeni do tematu. E, podniesienie motywacji, tak, uczniowie chcą pracować. Oni już nie patrzą na tą genetykę jako na coś strasznego, tylko oni już tam coś chcą porobić, coś chcą więcej podziałać. E, trwalsze zapamiętywanie trudnych zagadnień. Tu bywało różnie, natomiast zasada komplementarności czy też elementy składowe D N A opanowali do perfekcji. Ja zapytałam po, po kilku tygodniach od tego, od tej grywalizacji, jakie są zasady azotowe, to tam bezbłędnie tymina, adenina, cytozyna, guanina, w ogóle bez mrugnięcia okiem. Współpraca, zacieśnienie więzi koleżeńskich, to się zgadza, tutaj po prostu współpracują ze sobą, pytają, a proszę pani, a czy to zadanie możemy zrobić, bo ja będę miała taką nie, nieciekawy będę miała ten rodowód. Ja mówię, no zrób rodowód swojej rodziny, jak macie grupę zero, to macie grupę zero, ale może popytaj wśród koleżanek, wśród kolegów, którzy nie chcą tego projektu robić, jak to u nich wygląda. Więc tutaj trzeba po prostu zawsze kombinować. No i spersonalizowanie procesu nauki, tak? Czyli tutaj uczeń sam sobie de- decyduje, czy on chce robić te zadania dodatkowe, czy mu się opłaca robić ten model D N A, za który dostanie powiedzmy dwa czy trzy eliksiry. Czy opłaca się to robić samemu, czy może z koleżanką czy kolegą z klasy. Tu już sami mogą też trochę decydować, a to decydowanie u nich na tym etapie ma bardzo duże znaczenie. Lubią mieć wpływ na to, co się dzieje w ich życiu. Efekt dla nauczyciela. Wzmocniona dynamika zespołu klasowego. Tam się nikt nie nudzi, tam wszyscy są zaangażowani. Znaczy nie wszyscy, powiem szczerze, nie wszyscy, ale widać u tych, którzy do tej pory nie robili nic, że raptem oczka się otwierają, mm, zróbmy to, a to jest ciekawe. Zwiększone zaangażowanie uczniów, więc tutaj rączki w górze, praktycznie non-stop, zawsze ktoś coś miał do powiedzenia. Niektórzy nawet Byli rozczarowani, że zabrakło dla nich przestrzeni do wypowiedzi. Wydajno, wydajniejsze śledzenie postępów uczniów, no bo tutaj te wszystkie platformy, quizisy, Kahooty pozwalają jakby na śledzenie rozwiązywania i efektów. Własne zaangażowanie i kreatywność, tutaj to moja kreatywność to po prostu ma pole do popisu przeogromne. Pozytywne relacje na linii uczniowie-nauczyciel, jak najbardziej. Na, wręcz nabieramy takiego swojego, swojej mowy, swojego takiego świata porozumiewania się. Rozwój osobisty, myślę, że to nie ulega wątpliwości, i satysfakcja, nawet jak coś pójdzie nie tak, to jest z tego jakaś przyjemność, że coś się zrobiło, coś poszło inaczej. Te uśmiechy dzieciaków, to, że oni tam walczą i kombinują z tymi eliksirami, jak je pozamieniać, to, to też sprawia dużo radości. No i spostrzeżenia i wnioski. No nie było tak kolorowo, jak można było się spodziewać. Odniosę to najpierw do wyników pracy klasowej, bo ona była, nie wiem czemu, ale dla mnie w jakiś sposób najważniejsza. Wyniki pracy klasowej okazały się niższe niż oczekiwane. Ja myślałam, że tam będzie jedno wielkie wow, że oni to wszystko super po, pojęli i będą same piątki i szóstki. Nawet uczniowie, którzy nie pisali, byli zwolni, znaczy dostali szóstki za tą długą sekwencję D N A, oni też byli poproszeni o to, żeby napisali tą pracę klasową, bo chciałam mieć taką jakby próbę kontrolną. I okazało się, że oni bardzo słabo napisali. Bardzo słabo, jak nie oni. I doszłam do takiego wniosku na dzień dzisiejszy, że test był zły. To ja nawaliłam. Ten sprawdzian był zły. Sprawdzian był do starej metody, a ja zastosowałam nową metodę i sprawdzian powinien być nowy. Więc to jest do przemyślenia. Nie wszyscy uczniowie odnaleźli się w tej formie nauki. Tutaj też, co wcześniej padało, nie wszystkim to pasuje. Niektórzy po prostu chcą usiąść, przeczytać z książki, wykuć się na pamięć, zaliczyć i mieć święty spokój. Nie chcą robić nic dodatkowego. Albo też nie mogą, bo mają inne zainteresowania, mają jazdę konną, mają dodatkowe kursy języka i po prostu nie mają fizycznie czasu, żeby angażować się w coś, co nie do końca y, współgra z ich y, pasjami i z ich hobby. Wielu uczniów wykazywało większe nastawienie na oceny niż na przeżywanie przygody. Czyli oni byli ta, takimi typowymi zdobywcami na zasadzie, że ja chcę te eliksiry, zamieniam je na szóstki i mam z głowy. I tam pięć szóstek w dzienniku i mi wystarczy. Nie muszę tam nic więcej dokonywać. Były problemy logistyczne i teraz um, trochę mi głupio, bo chciałam powiedzieć, że liczna klasa, ale sześćset dziewięćdziesiąt studentów to jest jakby... Dobra, to, to jako problemu nie ma. <laughs> Rzadkie spotkania, to, że lekcja raz w tygodniu nie pozwoliła tak wszystkim uczniom jakby wejść w ten klimat do końca. No i problemy logistyczne czasami z wydawaniem tych wszystkich eliksirów, z zamianą na nukleotydy i tak dalej, i tak dalej. To czasami bywało problematyczne i zabierało cenny czas z lekcji albo z przerwy. To jeszcze jest do opracowania, natomiast dla mnie ten pomysł był o tyle dobry, że ja nie musiałam prowadzić żadnych Exceli, bo ja w Excela nie umiem, więc ja sobie mogłam po prostu rozdać uczniom, niech oni tego pilnują, niech oni pilnują swoich eliksirów, niech oni pamiętają, co za co i kiedy mogą wymienić. To było jakby moją motywacją. Pewne konieczne modyfikacje i usprawnienia jak najbardziej tutaj są potrzebne i już zostały wdrożone w moim kolejnym projekcie. I ogólne podsumowanie: było warto i na pewno to powtórzymy. Dziękuję.